Cześć wszystkim. Dzisiaj mamy BMW F07, dokładnie wersja 5GT z silnikiem 3-litrowym N57. Klient do nas przyjechał, oczywiście standardowe usterki. Tutaj będziemy mieli pracę związane z kolektorem. Natomiast przy diagnostyce, jak klient jeszcze był, co żeśmy dodatkowo wykryli? Tu już mamy obudowę zdjętą, <clears throat> a pokażę Wam, co tu się dzieje. Zaczniemy może od tego, co wykryliśmy. Zobaczcie sobie, stoi wszystko we wtryskach. Być może jakieś przelewy albo któryś wtrysk. Co jeszcze? Przyjrzyjcie się tam w głębi. Ustawię ostrość. Zobaczcie wiązkę. Także wiązki będą do robienia. Być może wymienimy. Zobaczymy, na ilu takie niespodzianki się dzieją w wtyczkach. De facto wtryski do wyjęcia, do sprawdzenia. I co jeszcze? Na pewno chciałem Wam pokazać, zobaczcie sobie tył pokrywy, czyli standardowe miejsce, w którym te pokrywy pękają. Jest wszystko w oleju, czyli odma zapewne już nie funkcjonuje. Zobaczcie sobie, tam wszystko jest zalane. No i oczywiście będziemy robić kolektor ssący i chłodniczkę. Ona była sprawdzona, nie jest objęta akcją techniczną, więc po prostu sami zajmiemy się chłodniczką, bo na pewno po takim czasie już ona jest w jakimś stopniu zapchana. Co tu jeszcze możemy zobaczyć? Co jeszcze żeśmy zauważyli? Zobaczcie sobie, płyn chłodniczy jest poniżej stanu minimum. Natomiast żadna kontrolka nie zasygnalizowała braku płynu. Więc tym też trzeba będzie się zająć, zobaczyć, z jakiej przyczyny tego płynu brakuje. No, także będziemy się brali do pracy. I co? No i w dalszym ciągu zobaczycie, jak wygląda kolektor ssący i chłodniczka. Budowę filtra powietrza mamy zdjętą, teraz lepiej to widać, zobaczcie sobie, tutaj wiązka na jednym i drugim. Ta wygląda na sprawną, ta też. Natomiast zobaczcie sobie, tu na dole stoi ropa. Takie błoto się zrobiło dosłownie.
I w tym miejscu, o, teraz ładnie widać, jak cieknie pokrywa od góry wszystko.
To EGR jest nowy.
Tak. Tutaj mamy informację też od klienta, co widać, że EGR był wymieniany. Natomiast też była informacja, że pokrywa była wymieniana, aczkolwiek to nie jest to informacja. Pokrywa dalej cieknie, więc ktoś tu klienta w błąd wprowadził.
Urwany zaczep od przylewu.
O, i stąd może podciekać, więc podejrzewam, że przelewy do wymiany pójdą. Tu w tym miejscu widać teraz. O, jak to powinno wyglądać, a jak wygląda. Co my tu żeśmy jeszcze znaleźli? Połamane, w ogóle nie ma zabezpieczeń na kostkach.
Od alternatora.
Tu jest od alternatora też jest łamana.
Tutaj na kompresorze klimatyzacji jest ułamany zaczep.
No jest widać. I co? I już widzimy w układzie tym jest ciekły olej. Wycieka po prostu nam w przepustnicy. Nieciekawie to wygląda. No i oczywiście stoją śruby, jedna jest już urwana, w ogóle nie idzie odkręcić od magistrali spalin. Więc czeka nas wiercenie. Zobaczcie sobie, jak wyglądają gniazda. Te ostatnie są zalane całkowicie olejem. I teraz zobaczcie sobie, u góry są świece. Tutaj są połamane, nie ma w ogóle zatyczek. Ktoś bardzo nieprofesjonalnie obsługiwał ten samochód. Po prostu no po łebkach szedł, można powiedzieć, na skróty. Tak samo jak widzieliście po tych wtyczkach. No tak wygląda kolektor. Zalany olejem. W środku jest masa nagaru. Po prostu masa. Próbuję ostrość złapać. Ale coś tu nie wychodzi, nie chcę, odbija ten, świeci się za bardzo. Może od tej strony zobaczmy sobie. Przypalony olej po prostu wszędzie. No, teraz lepiej to widać. O, teraz widać ten środek, ile tam jest nagaru po prostu. Kolektor zregenerowany. Nowe uszczelnienia, nowe klapy, nowe cięgno. Pokażę wam tutaj środek, jak wygląda. Wszystko ładnie, czyściutko. No i montujemy nastawnik również.
Magistrala już jest przykręcona. Teraz zobaczcie sobie, jak ten przepływ powinien wyglądać. Tak to powinno wyglądać. Pamiętacie, jak było wcześniej. No i co? Ta przepustnica też była widać wymieniana. To jest znaczenie przez jakąś firmę. Nawet data się nie zgadzała. Żeśmy ją wyczyścili. Przykręcamy przepustnicę. No i co? I zabieramy na serwis i skręcamy auto do końca. Co do chłodniczki. Chłodniczka została wyczyszczona. Pokażę Wam, jak wygląda środek teraz. Będzie widać? No widać, jest czyściutko, jest pełen przelot ciśnienia. Tutaj jest środek przy EGR-ze. No i pokażę Wam, jak pracuje klapa z pompki wakuum podciśnieniowej. Widać, chodzi. Tu również ścięgno całe wszystko ze sprężynką będzie nasmarowane, żeby się nie zapiekło. No i co? I jeszcze EGR-a, tylko później pokażę Wam, jak wyszedł EGR po czyszczeniu. Co do zaworu EGR, słuchajcie, jest wyczyszczony, on jest w miarę nowy, natomiast był już na tyle okopcony przez tą chłodniczkę, że mógł niedługo wejść w stan zacięcia. No i spalenia w dalszym etapie elektroniki tej, jak się przycina. Natomiast teraz jest już ładnie wyczyszczony, na pewno dłużej posłuży. No i jesteśmy na jeździe próbnej, standardowo nasza trasa. Nie ukrywam, że troszkę dłużej się tu nagrzewał samochód, bo tu wcześniej w poprzednim serwisie był wymieniany termostat, natomiast podejrzewam, że jest to włożony zamiennik i temperatura oleju również ma wpływ. Czujniki są ze sobą połączone i ma wpływ po prostu na niedogrzewanie się temperatury, dokładnie termostat tak ma wpływ na niedogrzewanie się tej strzałeczki tutaj. A jak pamiętacie, ta strzałka również robi tutaj przekłamanie nam o temperaturę, więc tego trzeba pilnować, żeby uważać na panewki. No i co? Autko, zobaczcie, od razu po wciśnięciu gazu jest reakcja. Wcześniej była taka turbo dziura, o której nam tu klient zgłaszał. Na chwilę obecną, no, od razu po wciśnięciu praktycznie jest reakcja, więc fajnie. Co? Spalanie jak na tego typu model. Zresetujmy sobie, tu mamy teraz 9,8, ale to były stare spalania. No i powiedzmy przy 110 w stałej prędkości, teraz mamy z górki, więc zaraz nam się wyrówna. Zobaczymy, jaki ma mniej więcej. Rośnie, mamy 5,7.
No i się zatrzymało około 6 litrów, tak? No, chwilowe spalanie 6 litrów, więc cały przelot jest czyściutki, spalanie się zmniejszyło. Autkiem naprawdę bardzo przyjemnie się jedzie, więc nasze zabiegi pomogły, a w etapie końcowym przy odbiorze nagram Wam jeszcze z zewnątrz i opowiem jeszcze raz, co było robione. Także nie mam zastrzeżeń, auto nie ma żadnych błędów. Także wracamy na serwis. Samochód jest gotowy do odbioru. Omówimy zakres pracy, jaki został wykonany względem zgłoszonych usterek przez klienta. Więc pierwsza z nich to drgania silnika na zimnym, zaraz po odpaleniu. Za tą usterkę odpowiadał oczywiście kolektor ssący, który został zregenerowany. Drugą usterką, która została zgłoszona, była to dużo większa wyczuwalna turbodziura. Samochód reagował z dużym opóźnieniem na gaz. Tutaj winowajcą okazała się magistrala spalin. Była zapchana nagarem. Dosłownie w 80% można powiedzieć, że było zapchanie przelotu. Dodatkowo był zgłaszany nieprzyjemny zapach spalin, który był wyczuwalny w środku w kabinie. Za to odpowiadała pęknięta pokrywa zaworów. Została ona oczywiście wymieniona na nową. Bo ten pojazd, sprawdzaliśmy, nie był objęty akcją techniczną chłodnicy EGR, na której jest wymiana takiej chłodniczki na nową, więc po konsultacji z właścicielem auta zdecydowaliśmy się, że zostanie ona poddana procesowi czyszczenia maszynowego, wraz z zaworem EGR oczywiście. Została wykonana naprawa wiązki elektrycznej przy wtryskach i wymiana pękniętego przewodu paliwowego, z którego podciekała ropa na wtryski. To by było wszystko, jeśli chodzi o materiał związany z tym samochodem. Zapraszam Was do subskrybowania, zostawiania komentarzy. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć.